Cześć, mleczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony S P F. No i lecimy z kolejnym odcineczkiem, oczywiście z, z Shakesem. Em, poziom sto siedemdziesiąty, cała awanturniczość dzisiaj zrobiona. E, pozycja czterdziesta druga, sześćdziesiąt osiem dni, grywka potki do dwunastego, trzynastego, dwudziestego siódmego, klaserek dziewięćdziesiąt dwa przecinek dziewięćdziesiąt cztery. Mm. No i, e, tak, nagrywam szybciutko, ponieważ zaraz z chłopakami gramy rankeda. Ojeju, e, gramy rankedzika i po prostu, e, no muszę tak szybciutko, co tutaj, ile tutaj mamy? Dobra, em, w sumie nie, poszukajmy sobie już jakiegoś hełmu albo butów, ewentualnie to byśmy dali do kibla wtedy. Mm. Szukamy hełmu, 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 hełmu. O, butki trzysta czterdzieści osiem, dobra. Okej, teraz szybko. W C, hop. O. No i coś tu na maga nam weszło. Tutaj sobie jeszcze to wrzućmy. A Boże, przecież jeszcze muszę spłukać. O, zręczność, wytrzymałość i tu. Dobra, to sprzedajmy. Szybko wejdźmy sobie do lochów. <clears throat> No i co? A, oczywiście ulepszamy ich o poziom. No i tak, y, na maga mamy tutaj buty. Hmm. E, pancerz, wytrzymałość. Dobra, no to to już nam się nie przyda. To już sprzedajmy. Hmm. Dobra, szybko lecimy. Jeszcze sprawdźmy, co chce od nas. A tutaj. Uuu, nie widziałem tego.
Dobra, niech będzie. Niech będzie. Nie widziałem tego, nawet nie wchodziłem dzisiaj w gabinecik. E, dobra, co od nas chce wiedźma? E, amulety. A ja nie mam amuletu tutaj żadnego. Dobra, em, staty, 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 staty. Okej, pięćdziesiąt osiem. Tutaj jest dwadzieścia cztery. Trochę szczęścia. No i tutaj troszkę. Troszkę. Dobra, wsio. Um, dobra, gildia. O, mamy atak na Star Wars. Wkraczamy. czterdzieści osiem procent już zostaje pięknie. Mm. No, nie było arenki, co to było, ty? Okej, czterdziesta pierwsza pozycja, pięknie. E, Okej, okay, to co teraz co, lożki? No, słabiutko. Słabiutko. No niestety, no nie damy rady. O, o, ale ładnie zabrałem. siedemdziesiąt siedem zostało, no już powoli ją będziemy, y, tą bestię powoli już napierdzielać. Mm. Dobra. No i co teraz? Y, szybciutko poczta, bo się naprawdę bardzo śpieszę. Z piętnaście, pozdrawiam ciebie i Kasię, dzięki bardzo, pozdrawiam. E, obecnie sytuacja skłoniła, dobra, to nie dla was, Legion zero dziewięć zero sześć, jak masz nie w realu, masz Xboxa lub P S trzy, jak się z Kasią poznaliście, dobra. Keraty, jutro Q and A i, a jeśli tak, to z kamerką i gdzie zadawać pytania. Tak, Q and A będzie niestety jutro, już dzisiaj nie dam rady, znaczy nagrałem, przysięgam, przysięgam wam, nagrałem Q and A. Mam na telefonie, tylko mam problem z wrzuceniem tego na komputer, ponieważ nie mogę nigdzie tego znaleźć w folderze, Tak jakby się nie zapisało po prostu, no nie chcę się wam teraz tłumaczyć, bo naprawdę mówię wam szczerze, że nagrałem i nie mogę tego w ogóle przerzucić na komputer. Jutro się tym zajmę, ponieważ już dzisiaj mam zawrót głowy. E, siema, będziesz grał na S trzydzieści dwa, pozdrowisz. Oczywiście, pozdrawiam. Tak, będę grał na S trzydzieści dwa i robię gildię. E, Sowa jeden dwa trzy jeden dwa trzy dwa. Dzisiaj zobaczyłem twój kanał na E T, świetny, nagrywa jak najdłużej, pozdrawiam. Dzięki bardzo, również cię pozdrawiam. Siemaneczko, siemaneczko, na razie nie mogę e, obejrzeć, a dobra, tutaj już czytałem z tobą, Walder, pozdro mnie na odcinku, dzięki bardzo, pozdrawiam. E, pytanie było, czy siedemdziesiąt procent klasera na sześćdziesiąt level to dużo? Tak, to dużo, to dużo. E, Robert, e, hej, nagrywasz na ty chcesz może, dobra. E, Alf Alanosik, siema, w wieży na łuczniku mm, masz pierścień na Inte, zmień sobie pozdro. Okej, dzięki, y, pozdrawiam. Marecki trzy dwa dwa, S P ile masz lat? szesnaście, player, no rocznikowo siedemnaście, player kropka p l, siemaneczko, pozdrow na odcinku, oczywiście pozdrawiam. Kunia. Dobra, Nicer, Robert, oki, ale nie mam e-maila od niego i jest to... Yy... Dobra, E Tomek, siema, pozdrawisz? Oczywiście, pozdrawiam. M R Ziemniak, siema, pozdrawisz? Oczywiście, pozdrawiam. Mm, Kubu dwa pięć osiem zero, pozdrawiam ciebie, Kasi, całe E C, pozdrawisz, P S, masz zajebiste intro, kiedyś oglądałem je parę razy, <laughs> dzięki bardzo, pozdrawiam. No i dobra, na tym zakończymy szybciutki odcineczek, dosłownie y, siedem minut. Y, niestety dzisiaj tak wyszło. No i dobra, ja się już z wami żegnam, y, trzymajcie się, strzałeczka, yo!